Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Herod kazał pochwycić Jana i związanego trzymał w więzieniu z powodu Herodiady, żony brata swego Filipa, którą wziął za żonę. Jan bowiem napominał Heroda: nie wolno ci mieć żony twego brata. A Herodiada zawzięła się na niego i chciała go zgładzić, lecz nie mogła. Herod bowiem czuł lęk przed Janem, widząc, że jest mężem prawym i świętym, i brał go w obronę. Ilekroć go posłyszał, odczuwał duży niepokój, a jednak chętnie go słuchał. Otóż chwila sposobna nadeszła, kiedy Herod w dzień swoich urodzin wyprawił ucztę swym dostojnikom, dowódcom wojskowym i osobistościom w Galilei. Gdy córka tej Herodiady weszła i tańczyła, spodobała się Herodowi i współbiesiadnikom. Król rzekł do dziewczyny: proś mnie o co chcesz, a dam ci. Nawet jej przysiągł: dam ci o co tylko poprosisz, nawet, nawet połowę mojego królestwa. Ona wyszła i zapytała swą matkę: o co mam prosić? Ta odpowiedziała: o głowę Jana Chrzciciela. Natychmiast podeszła z pośpiechem do króla i poprosiła: chcę, żebyś mi zaraz dał na misie głowę Jana Chrzciciela. A król bardzo się zasmucił, ale przez wzgląd na przysięgę i na biesiadników nie chciał jej odmówić. Zaraz też król posłał kata i polecił przynieść głowę Jana. Ten poszedł, ściął go w więzieniu i przyniósł głowę jego na misie. Dał ją dziewczynie, a dziewczyna dała swej matce. Uczniowie Jana, dowiedziawszy się o tym, przyszli, zabrali jego ciało i złożyli je w grobie. Oto słowo Pańskie.
Kochani, ta historia, którą przed chwilą usłyszeliśmy, jest historią dobrze nam znaną, dlatego że ona kilka razy co roku w roku liturgicznym jest, jest czytana. Znamy ją niemalże na pamięć. I my, kapłani, kiedy pochylamy się nad tą Ewangelią, nad tym wydarzeniem, to zwykle, zwykle, zwykle mówimy o tym, co najważniejsze, czyli właśnie o tym, że Jan był tak mocny, że potrafił oddać życie za prawdę.
Ale jest, i bardzo dobrze, że o tym mówimy, bo to jest sprawa bardzo istotna, ale w tej, kochani, w tej Ewangelii jest jeszcze jeden taki szczegół, który czasami pomijamy, a jest on bardzo istotny dla naszego życia, dla naszego takiego konkretnego życia. Otóż zobaczcie, ewangelista mówi, że o Herodzie, że ilekroć on, Herod, słyszał Jana, to odczuwał duży niepokój i chętnie go słuchał. Mało tego, brał go również w obronę. Zobaczcie, władcy w tamtych czasach to byli ludzie, którzy nie liczyli się z poddanymi. Oni, oni często byli takimi krwiopijcami, bardzo często. I Herod też do nich należał. Nie liczył się w ogóle z drugim człowiekiem. I teraz zobaczcie na taką sytuację człowieka, który był w jakiś sposób władcą innych i mógł niemalże zrobić z drugim cokolwiek chciał. Na taką sytuację ewangelista nam mówi, że ten człowiek, który był bezwzględny i nie liczył się praktycznie z nikim i z niczym, że ten człowiek okazuje się, że brał Jana w obronę, że on odczuwał duży niepokój, kiedy go słuchał i lubił go słuchać. Co to znaczy? Zobaczcie, może to znaczyć to, że to, co mówi Kościół o każdym z nas, że zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga, że w każdym z nas jest cząstka Boga. W każdym z nas. I człowiek może robić okrutne rzeczy, okrutne rzeczy, ale gdzieś w nim ten obraz i podobieństwo do Pana Boga jest. Jest w każdym z nas. I w Herodzie też był, był ten obraz i podobieństwo Pana Boga. I teraz co z tego wynika? Wynika, kochani, z tego to, że każdy z nas jest zobowiązany wtedy, kiedy spotykamy się z ludźmi, którzy jakby zewnętrznie są źli. Z ludźmi, o których, zobaczcie, patrzymy w telewizji, w komputerze, patrzymy na nich i czasami niektórzy katolicy reagują w ten sposób, że aż ich telepie. Nienawiść dosłownie bierze górę i potrafimy tę nienawiść na zewnątrz okazywać. Dlaczego? Bo wiemy, że ten człowiek jest zły. Że ten człowiek jest zły. Że on nawet walczy z Panem Bogiem. Ale zapominamy w takich sytuacjach, i to jest niestety zwycięstwo demona, zapominamy w takich sytuacjach, że ten człowiek też jest stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga. Znamy taką spektakularną historię z Pisma Świętego, z Nowego Testamentu, kiedy był taki krwiopijca, który z pasją, oddaniem i z wielkim zaangażowaniem zabijał chrześcijan. Kto pamięta, jak on się nazywał?
Szaweł. Jeszcze nie był wtedy Pawłem, był Szawłem. I co się stało? Zmieniło się jego życie całkowicie. Z największego okrutnika wobec chrześcijan stał się największym apostołem wśród wszystkich chrześcijan. A czy ktoś z was pamięta, z jakiego powodu to do, z jakiego powodu doszło do tej zmiany? Wcale nie z tego powodu, że on jechał do Damaszku i tam Pan Bóg go dotknął, spadł być może z konia i się nawrócił. Wcale nie. Wcześniej było coś innego. Wiecie, co było? Był taki jeden detal. Bardzo istotny detal. Pamiętacie jaki? Wtedy, kiedy, kiedy Szaweł zabijał chrześcijan, to jest napisane w Dziejach Apostolskich, że oni, pomimo tego, że on ich zabijał, to oni modlili się za niego. To oni się za niego modlili. I ta żywa wiara, ale autentycznie żywa wiara tych ludzi, którym Jezus powiedział, jeśli ktoś tobie czyni krzywdę, to módl się za niego, błogosław go, błogosław go. Ta żywa wiara tych ludzi doprowadziła, że ten człowiek się zmienił i to radykalnie się zmienił. Kochani, po co my przychodzimy na mszę świętą? Raz jeszcze wspomnę to, co powiedziałem na początku. Wielu myśli, że przychodzimy na mszę świętą, żeby się pomodlić. To jest kłamstwo. Msza nie jest po to, żeby się pomodlić. Pomodlić się możesz w domu, na ulicy, w pracy, w szkole, na wakacjach, gdziekolwiek jesteś. Tutaj natomiast są cuda nad cudami. Jakie są cuda tutaj na mszy świętej? Największy cud, kochani, na mszy świętej to jest ten, że kawałek chleba, kawałek chleba, kawałek materii zamienia się w żywe ciało Boga. I po co ono się zamienia w żywe ciało Boga? Nie po to, żeby było dekoracją tego ołtarza, tylko po to, żebyś ty i ja, każdy z nas, kto jest grzesznikiem, żebyśmy karmili się tym żywym Bogiem, żebyśmy się karmili. Po co? W jakim celu? Właśnie po to, żebyś wtedy, kiedy spojrzysz na tego człowieka, którego ci przedstawiają jako krwiopijcę, żebyś zamiast odpowiedzieć złem, czyli złą myślą na to słowo, które słyszysz z ust tego człowieka, żebyś zamienił tę myśl na dobrą myśl. Panie Boże, błogosław temu człowiekowi, żeby się opamiętał. I wiesz, co się w tym momencie dzieje? Dzieją się dwie rzeczy. Temu człowiekowi dajesz dobro, dajesz dobro, konkretne bardzo, niewymierne, nieskończone dobro, można powiedzieć. I jednocześnie uświęcasz siebie. Dwie rzeczy, zobaczcie, w pakiecie, za jednym razem. Dzięki czemu? Dzięki tej mocy, którą Pan Bóg daje tobie wtedy, kiedy z wiarą słuchasz żywego Słowa Boga i spożywasz w jakiś sposób to Słowo, a potem Bóg ci daje jeszcze więcej, bo daje ci swoje ciało. I tego zazdroszczą ci nawet aniołowie w niebie. Dlatego, kochani, błagam was, błagam was, módlcie się o to, żeby Pan Bóg każdemu z nas dał łaskę zakochania się we mszy świętej, żeby dał nam taką łaskę, żebyśmy byli głodni Eucharystii. Jest taka aktorka, nie wiem, czy słyszeliście o niej, nazywa się Patrycja Hurlak. Młoda dziewczyna, młoda kobieta.
Kiedy była na topie w swoim aktorstwie, to wyobraźcie sobie, że była jednocześnie prawdziwą wiedźmą. Ale było wiele ludzi, którzy modlili się za nią. I co się stało? Zmieniła całkowicie swoje życie. I dzisiaj jeździ po parafiach i głosi Słowo Boże. Wiecie o czym? O Eucharystii. I napisała książkę, genialną książkę, Kosmiczna celebracja. Patrycja Hurlak. Kosmiczna celebracja. W historii Polski nie było nigdy lepszej książki jak ta. Jest prawdziwie natchniona książka. Jest tak napisana, że ksiądz, który trzydzieści lat odprawia mszę świętą, trzydzieści lat, czyta tę książkę i przeciera oczy ze zdumienia, że kobieta, aktorka, napisała takie rzeczy, których on po trzydziestu latach, po trzydziestu latach sprawowania mszy świętej nie wiedział. Poznając mszę świętą. Czytałem tę książkę kilka razy i pewnie jeszcze kilka razy przeczytam, bo tam są rzeczy niewiarygodne. Polecam wam tę książkę. Książka, która naprawdę może całkowicie zmienić twoje podejście do mszy świętej. Bo zobaczcie, kochani, przychodzimy na mszę świętą, bo takie jest prawo kościelne. Przychodzimy na mszę świętą, bo tak nas nauczono. Przychodzimy często na mszę świętą, bo jest niedziela. A tu dzieją się cuda nad cudami. Po co? Po to, żebyś potrafił tych ludzi, których Pan Bóg ci posyła, błogosławić i w jakiś sposób dawać Panu Bogu narzędzie do tego, żeby On ich przemieniał. Niech Maryja, która w tym miejscu jest po to, żeby prowadzić nas do Jezusa, szczególnie do Jezusa w Eucharystii, niech ona pokazuje nam, jak wiele zależy od nas, jak wiele zależy od naszej miłości do Eucharystii, jak wiele możemy zrobić wtedy, kiedy jesteśmy rozkochani w Eucharystii. Niech ta miłość w nas rozwija się przez każdą mszę świętą do końca naszych ziemskich dni. Amen.